Witam na kanale AnnaWTerrarium. W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, jak zapakować małego ptasznika do wysyłki i transportu. Zapraszam na film. Przerywam tym odcinkiem troszeczkę serię unboxingową, żeby nie było zbyt nudno i monotonnie. A poza tym w ostatnim odcinku mówiłam o tym, że pokażę, jak zapakować małego ptasznika do wysyłki i transportu, więc zrobię to dzisiaj. Moi drodzy, nie możemy wsadzić naszego ptasznika po prostu do kliszówki i go tak wysłać, bo on tutaj nie ma się ani o co zaczepić, ani nie mamy możliwości, jak mu tutaj dać troszeczkę wody, żeby miał odpowiednią wilgotność w transporcie. I poza tym ma tutaj za dużo miejsca. Pokazywałam Wam już kiedyś w jakimś filmie, co się dzieje z ptasznikiem, który jest wysłany w pojemniku, w którym ma za dużą ilość miejsca. Pokazywałam Wam to na przykładzie gumki do włosów. Pokażę Wam to po raz kolejny. To jest mój ulubiony sposób przedstawienia tego. Słuchajcie, ta gumka do włosów to jest ptasznik, a te wsuwki to są jego nogi. Nie będę przyczepiać wszystkich, to jest tylko przykład. W momencie, kiedy on jest szczelnie i nim potrząsam, nawet jakbym nie wiem jak mocno potrząsała, to nic mu się nie dzieje. W momencie, kiedy on jest zapakowany luźno i nim potrząsnę, no właśnie, zobaczcie, co się stało. Została mu jedna noga. To samo właśnie dzieje się z naszym ptasznikiem. Niestety, może mu pęknąć odwłok, a w 90% jest pewność, że poodpadają mu wszystkie nogi, jeżeli będzie po prostu tak wsadzony do pustego pojemnika i w transporcie niestety będzie się z nim działo tak. Musimy więc zapakować go na tyle szczelnie, żeby nie pękł mu odwłok, żeby nie podpadały mu nogi, ale na tyle luźno, żeby mógł przejść w transporcie wylinkę. Ostatnio wymieniałam dwa dorosłe samce na 8 małych ptaszniczków, 4 Incei Gold i 4 Villosella. I dziewczyna, z którą się wymieniałam, zapakowała je w ten sposób, że po prostu wrzuciła ptasznika do kliszówki i napchała tutaj papieru. Teoretycznie wydawałoby nam się, że to jest dobry sposób, tak? Bo można im tutaj troszeczkę dać wody, trzyma się wilgotność i są zapakowane na tyle szczelnie, że nie latają po kliszówce. Ale, moi drodzy, w momencie, kiedy one były zapakowane w ten sposób, były przyklejone tutaj jakby do tej ścianki, tak? Bo tu miały napchane papieru i były tutaj. One nie miały miejsca przejść wylinki.
Dwa Incei Goldy niestety zaczęły linieć podczas podróży. Nie miały miejsca, żeby zrzucić wylinkę. Zablokowały się w niej i zdechły. I jeden Villosella, w momencie kiedy ona tutaj wpychała ten papier, a ten ptasznik był tu, przytrzasnęła mu tym papierem trochę nogę. On nie mógł tej nogi odblokować i on sobie oderwał. Ja widziałam tą nogę, że ona jest tutaj przygnieciona tym papierem. Także wiedziałam, dlaczego to się stało. Także dostałam dwa martwe incei i jednego villosela bez nogi, tylko dlatego, że zostały źle zapakowane. I już Wam pokazuję, jak zapakować takiego ptasznika, żeby przyszedł cały i zdrowy. Urywam kawałek ręcznika papierowego. Składam go na pół i palcem wskazującym wciskam w kliszówkę. Robię tym samym taki tunel. Jak zobaczycie, ten tunel jest taki strukturalny, on ma tutaj różne zagniecenia, więc nawet jak najmniejszego ptaszniczka tutaj wrzucimy, na przykład L1 Elegansa, to on sobie wejdzie w te szczeliny tutaj w tym papierze, w tą strukturę tego papieru, zaczepi się i nic mu się nie stanie w podróży. Ja w ten sposób wysyłałam też już dorosłego samca Villosela i bardzo fajna jest metoda, żeby właśnie zapakować takiego samca, dorosłego samca ptasznika małego gatunku jak Villosela. Wsadzamy taką kliszówkę do jego pojemnika i pędzelkiem naganiamy go w stronę tej kliszówki. Taki mały pojemniczek z papierem jest bardzo kuszącą kryjówką dla takiego ptasznika, więc on bardzo chętnie się tutaj schowa i się wciśnie tak mocno tam, że nie musimy się bać, że jak podniesiemy tą kliszówkę, to on z niej wyskoczy. On tego nie zrobi, on się wciśnie tam jak najbardziej w środek. I w tym momencie teraz, jeżeli mamy tam naszego ptasznika, tylko jeszcze wcześniej, przed wsadzeniem ptasznika, musimy pamiętać, żeby dać mu kilka kropel wody tam, żeby utrzymać odpowiednią wilgotność w pojemniku, bo taki ptasznik może iść 24 godziny w transporcie, a może się zdarzyć tak, że coś się stanie i że będzie tam kilka dni. Więc musimy zadbać o to, żeby on miał tam odpowiednią wilgotność. To jeszcze też zależy od gatunku, jaki wysyłamy. Niektóre sobie poradzą, jak będą miały totalnie sucho, a niektóre zdechną od przesuszenia, od odwodnienia. Więc wrzucamy tutaj naszego ptaszniczka. Teraz zaginamy sobie ten papier i ja jeszcze robię taki dodatkowo z papieru, troszeczkę papieru składam sobie, robię taki jakby czopek i tutaj jeszcze dodatkowo uszczelniam. Teraz zamykam ptasznika i gotowe.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, żebym nagrała, jak zapakować dużego ptasznika do wysyłki. Wtedy mogę wziąć któregoś może samczyka dorosłego i pokazać Wam, jak go zapakować. To jest troszeczkę już bardziej skomplikowane. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zachęcam Was do zostawienia komentarza i do zasubskrybowania kanału, bo szykują się kolejne fajne odcinki i fajnie by było być z nimi na bieżąco. Dziękuję, do zobaczenia.
Do you know why I'm happy? Because I'm going to see you!